Shot down with no sound to the cold ground below.
Cześć, witajcie w Tomb Raiderze Asasyna Rozgrzeszeniu, <laughs> czy jak można by to nazwać. Ja jestem Vuhaj, a to jest właśnie Lara. Lara, która po cichu zabija, strzela z łuku jak Rambo i ma instynkt zabójcy jak Hitman w najnowszej odsłonie. Dobra. Ja tego typa tu zabiłem, nie? Jaki kolo, no nie mogę. Jak on stanął. Czy ja tędy go nie zajdę, nie? No nie. No dobra. Dobranoc, kolego. My sobie pójdziemy po skrzyneczkę najpierw. On chyba słyszał jak tego na dole, bo ten zaczął coś krzyczeć.
Ta moneta znalazła się w obiegu w Japonii prawdopodobnie w połowie XIX wieku.
Już? Fajna moneta, nie? O, można tak we wszystkie strony. Bardzo ładna, bardzo ładna. A wiecie, że kiedyś w Polsce używano kwadratowych monet? Hmm? No, zanim jeszcze były takie okrągłe, to kiedyś używano kwadratowych. Oj! Czekaj. Zmieńmy sobie na pistolet, co? Powinien już dawno nie żyć tak naprawdę. Haha, sam się zabił. W sumie, chyba. Wolałbym zmienić na łuk, zanim ten. Ja nie lubię używać tutaj pistoletów, nie wiem czemu. Jak w łuku nie lubiłem w Crysisie, tak tutaj tak naprawdę łukiem wolałbym strzelać. Chociaż Lara i łuk. Dobra, zabite. Czy coś tu mamy? Nie, nic nie mamy. No to skaczemy. O, coś złapałem chyba, albo nie wiem. Tam było obozowisko, to idziemy w tą stronę. O, złapała się ściany, jak szła. O, ale fajne. Dobra.
Aha, tutaj na samą górę, dobra. Tu coś leżało. O, geoskrzynka 2x2, ale nie rozumiem tego, bo są różne geoskrzynki chyba. Widzicie? To jak my tu wejdziemy? Tutaj jest tak, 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 tak. Aha. No nie gadaj. O, tędy. Sprytne. Musimy się wrócić na sam koniec.
Bunkier? Z czasów II wojny światowej. Prawdopodobnie japoński.
Nie, chcę najpierw to, co na dole. A, nie mogę. Dawaj ogień. Hop. I po co mi to było?
A, zamarznąć można.
Już skończyli gadać. Laro, Laro, ale ty musisz śmieci tutaj dotykać. Fu. No cóż, trudno. Czego się nie robi dla uratowania życia.
Podążam teraz za ojcem Matiasem na dobre i złe. Jeśli mam utknąć na tej wyspie na zawsze, przynajmniej dostałem najlepszą pracę. Nazywa mnie swoim pierwszym Solari. Matias może i jest szalony, ale przy tym inteligentny i niebezpieczny. Dużo wie na temat wyspy. Sądzę, że jeśli kiedykolwiek mamy się stąd wydostać, on jest naszą jedyną szansą. Matias dba o nasze morale. Kontrolujemy broń i żywność. Wszystko, co sztorm wyrzuci na brzeg, jest nasze. I to my decydujemy, co stanie się z nowymi rozbitkami. Każdy, kto się nam sprzeciwi, ginie. To my jesteśmy panami tego pieprzonego więzienia.
A, czyli taka sekta, która powstała na wyspie po prostu. Ciekawe. Dosyć ciekawe. Tylko czemu gaz? Słyszałem sporo o tym gazie. Będę maszował. Ta. Jak to ładnie nazywają. Naciskaj wielokrotnie. No wiadomo, o co chodzi. Dobra. Idziemy. Idź, idź, Laro. Panie przodem, jak to się mawia. Nie? <laughs>
Ostrożnie, ostrożnie, są pełne paliwa!
Szczury.
Bestia. Po co im ono? Pewnie do napędzania generatora w wieży. Jak my je do cholery wniesiemy po schodach? Dobre pytanie. Na razie je tu zostaw. Później wartownicy nam pomogą. Niech będzie. Chodźmy.
Zakręćcie, błagam.
Pomocy! Gin! Cholera! Wybiję nas wszystkich!
Ale fart. Mogłem w skrzynkę strzelić, ale myślałem, że sobie jeden pójdzie, a drugiego zabije po cichu. A niestety. Nie wyszło tak, jak chciałem. Wyszła ta gorsza opcja. No trudno. Jakoś to przeżyję. Ciekawe pomieszczenie. Myślałem, że jakaś znajdźka będzie czy coś. O! Do podpalenia. Co to jest? He, wygląda jak duszek. Ogień, ogień. Dzień dobry. Tam jest ogień. A czy jest też jakiś towarzysz niedoli? Dawaj ogień. Najpierw ogień. Chodź. Zanim nam zgasi ten ogień woda, która kapie z dachu. Ach, myślałem, że to jakieś inaczej. Niewierząca. Jakie wyzwanie po prostu. Transparent. Dobra, do góry na razie nie pójdę. Chciałbym zobaczyć, co tutaj jest. Tu nic nie ma. Tu coś u góry, ale tego nie możemy wziąć. Dobra. Tu. Też nic nie ma. O, wyważyć, dobra. Maszujemy E. Maszuj, maszuj, maszuj. Coś znalazłem, ulepszenie broni dostępne. O, super. Super, super. Tylko najpierw ognicho trzeba by było znaleźć. Przydałoby się zgasić. O, zgasiłem. Jakoś tak sprytnie, nie pamiętam, który się gasi. Pewnie też shiftem, tak jak się puszczamy. Tylko nie mówcie, że będę potrzebował tu ognia gdzieś. Umrę? Może jednak nie. Dziękuję. Oj, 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 uważaj. Dobra.
Dziękujemy. Coś jak huby w Crysisie. <laughs> Dobra, tu coś jest. O. A co mogę wycelować?
Szyba wygląda na słabą.
Lewy.
Nikt nie ucieknie.
No nie, nie. Jeszcze raz. Czy tam coś jest takiego do podpalenia? Nie. Oj, nie ma drugiej lampy. Szkoda. Nie, jest trzecia. Jest. <laughs> Nie ma drugiej, ale jest trzecia. Genialne, proszę pana. Oj, puściłaś? Ja ci pomogę. No dobra, dobra. To nic nam się nie przyda to. Tak naprawdę, bo to jest tylko do trenowania pewnie. Za chwilę jakieś będzie wykorzystanie tej umiejętności. Lepiej się schowaj. A tutaj nie, widocznie nie ma niebezpieczeństwa, dlatego nie. A co to było? E. Naciskam E, naciskam bardzo mocno.
Nie ma dokąd uciec!
Co u diabła?
Popatrzę, jak umierasz!
Szybko. Ja się chowam. Nie wiem jak wy. O. I teraz E. Ja popatrzę, jak ty umierasz, kolego. <laughs> O, tu sobie podbiegnę. Bardzo ładny wybuch. Myślę, że gra specjalnie tak zrobiła. Dobrze się domyśliłem. Bo jakbym... O. Jakbym się nie domyślił, to by było krucho, tak? Ktoś żyje jeszcze. Dobranoc.
Idź do diabła.
Ja lubię cię. Wygląda na starą. O, z drugiej wojny światowej, super. Ale ja nie wiem, czy ja chciałbym strzelać z broni. No weźcie.
Raport polowy z ekspedycji. Mimo iż z powodu burz straciliśmy dwa statki z ładunkiem, ekspedycja zdołała dotrzeć na brzeg. Założyliśmy centrum łączności wysoko w górach i zaczęliśmy budować bazę na wybrzeżu. Pierwsze badania wykazują, że jest tu kilka potencjalnych miejsc pod wykopaliska. Wyspa jest o wiele większa niż początkowo zakładaliśmy i ma wielowiekową historię. Znalezienie źródła sztormów będzie wymagało czasu i żmudnej pracy, ale jeśli nasza misja się powiedzie, zapewnimy sobie zwycięstwo w tej wojnie.
No, ciekawe, ciekawe. Może to właśnie ta królowa jest kluczem do tego. Czy coś się... Ciekawe. Znowu go baza w górach został rozpoczęty. Ciekawe, ciekawe. Bo to jest na każdym levelu, żeby znaleźć te skrzynki, tak myślę. Są jeszcze takie główne i ten. Taki podział sobie chyba zrobili.
Teraz! Światła!
Nie!
Należysz do mnie!
Chować się! Nie, nie chciałem tu iść tak naprawdę. Śmiesznie się strzela. O, o, o! Uciekaj, uciekaj, Lara. Headshot. No nie, akurat kiedy miałem na niego... No. Nie, ja chcę tam wrócić. O. Ale jeszcze pozbieram najpierw. Znając życie, oni poznikają. Już tak miałem. Przed jednym a drugim filmikiem. Że mi po prostu poznikały ciała. Dzięki.
Tak. O, jak dużo, dużo. Lubię dużo. Przejdziemy sobie, tak jak chciałem przejść w sumie. Tymi drugimi drzwiami. Może one się łączą, nie wiem. Widzicie? Jak to jest mapa? W sumie chyba się łączą. Tu coś jest? A, one się łączą z tym, dobra. C, dobra. To jednak dobrze szliśmy, ale wolałem sprawdzić. A cóż, mogłoby coś być, prawda? Ciekawe. Coś tam było podwieszonego. No dobra, to idziemy tutaj. Tu coś gdzieś leży jeszcze? Nie. Tam jest do góry, ale ja jestem ciekawy, co tutaj jest. Jak można tam się wspiąć? Chyba tędy, jak tutaj sobie przejdziemy. I tutaj, na samym początku. O. Jest nawet skocznia do skateparku. Możemy sobie podbiec. Tu coś piszczy i ćwierka. O, ognisko. Ciekawe. Naciśnij, aby podnieść. No naciskam, ale nie działa. A, bo to jest max. Ja myślałem, że chodzi o ten na dole. Sprawdźmy, ile mamy punktów umiejętności. 3, a sprzęt. Dobrze. Zobacz kategorię. Co możemy sobie ulepszyć? Aha, no dobra. Możemy coś w łuku ulepszyć? Nie, łuk jest imba już. Czy możemy coś w pistolecie ulepszyć? <clears throat> Reduktor odrzutu. To by się chyba w sumie przydał. Czysty spust. Czuły spust pozwala na szybsze oddawanie strzałów. Czy to nie jest akurat dobre? Bo to by było reduktor, hamulec wylotowy. Ja myślę, że to możemy sobie zrobić. No, dobra. Okej. O, przepraszam. <coughs> No, przepraszam. Trochę mi się kichło. <laughs> Kichnęło, kichnęło, wiem. Sprawdźmy tutaj jeszcze. Skrzyneczka! Super. I surowce. Tak myślałem, że będą surowce.
Ojciec Matias nas wyzwoli. Od czego? Od tej wyspy?
Ciekawe. O! Podobało mi się. Super wykończenie. Finisher pierwszej klasy. Tylko mi się na początku pomyliły klawisze. A ja chciałbym zmienić na łuk. Mimo wszystko. Czy tam będzie można wejść? Nie. Lara skacze realistycznie. <laughs> Można by powiedzieć. Czyli nie doskoczy. A skąd on wiedział, że ja tam podejdę? Raczej, że ona. <laughs> Tutaj też coś wyskoczy?
Ciekawe. Pewnie tak. Tylko mam nadzieję, że nie będzie quick time eventów. Tego strasznie nie lubię. O, popsuła.
Alex, jesteś tam?
Jestem.
Terminal jest zniszczony.
Cholera. O ile nie spotkałaś po drodze jakiegoś fachowca, będziesz musiała się połączyć ręcznie przez terminal serwisowy.
Okej, to chyba nic trudnego.
W sumie tyle, że najpierw musisz go znaleźć. W takich starych wieżach montowali je wysoko. Bardzo wysoko. Zawsze. Bardzo wysoko.
Kolejna wspinaczka. Świetnie.
No ładnie. Tak myślałem. A nie można zadzwonić po serwisantów? <laughs> Żeby to naprawili? O, tu jest. Dajesz.
Zostałem sam. Wszyscy pozostali nie żyją. Tak jest lepiej. Obserwowałem z klifów, jak ich nędzną łódką miotają fale i wiatr. Chmury wyglądały jak dłoń zawieszona nad wodą, próbująca złapać ich nieszczęsną łódź. Nikt nie przeżył gniewu burz. Patrzyłem bardzo uważnie. Sztorm rozpętał się nagle i w jednym miejscu. I równie nagle zniknął. A najciekawsze jest to, że nie wydawał się przypadkowy. Wyczułem emocje, coś świadomego. Nie wiem, co się dzieje na tej wyspie. Jeszcze nie. Jeśli jednak chcę stąd kiedyś uciec, muszę zrozumieć to zjawisko. Teraz zaczyna się moje prawdziwe zadanie.
No powiem wam, że trzeba być, jakby to powiedzieć, nieźle jebniętym na mózg, żeby poświęcać własnych ludzi dla osobistych celów. Jak już to mógł, nie wiem, siebie poświęcić, a nie, kurczę, własnych ludzi, którzy pewnie też mają rodziny i tak dalej. Ja chciałbym się tam dostać tak naprawdę. Czy ja mogę tam się dostać? Czy tu się można jakoś wspiąć? Proszę państwa. Chyba nie. Albo ja nie wiem. Dobra, idziemy.
Podoba mi się ta kamera, wiecie? Bardzo mi się podoba. Nawet tak. <laughs> Dobra, idziemy. Chyba że... Wow, tylko tak mogę ruszać. Super. Dobra, idziemy powolutku. Jak tu się ona sama się schyli? Mam nadzieję, że tak. Okej.
Lepiej, żeby ta wieża działała.
No. Oj. Dobra, teraz się kucamy troszeczkę. Nie mogę za bardzo ruszać kamerą nadal. F. Mocniej, mocniej. O. Zimno. Dobra.
Śnieg? To nie jest normalne.
Oj nie. Zobaczymy to w następnym odcinku. Siema.